Teraz zrobimy taką inną wersję podciągania, czyli tak zwany headbanger.
Ja nie wiem, o czym mówicie, dobra. Eee, widzę, że we Wrocławiu zamiast pompek już push pressy robią. Dawaj. Raz! Dwa!
<laughs> Raz, dawaj. Co ty się tak kręcisz po drodze?
On jest dobrze przyprawiony, powiem ci, on nie jest taki, wiesz.
To jest długo robiony jest.
Tak, jest taki trochę, ta skórka jest taka dobrze dopieczona, ostra. Tego się, tego się nie zapomina.
Większy wybór, więcej możliwości. Wypróbuj nowe akcesoria treningowe od K F D.
Siemano, siemano wszystkim, witamy na kanale K F D.
Siema.
Słuchajcie, dzisiaj odcinek siłowo, treningowo, świąteczny i zabawowy. Zaczynamy treningiem, bo jak można inaczej dzień zacząć, jak nie treningiem?
No, a przynajmniej w poniedziałek będzie klana, klata grana.
Tak. Dzisiaj dowódcą, dowódcą zmiany treningowej siłownianej jest Michał.
Tak jest.
Tam już swoje cuda rozgrzewki robił. My cierpliwie czekamy dwadzieścia minut, aż on skończy tam machać na tych, tam coś tworzyć. <laughs> Michał mówi, że się rozgrzał.
Tak, można działać.
E, dobra, działamy. Co działamy?
Pompki na poręczach i słuchajcie, spróbujemy się coś popodciągać dzisiaj. Będzie beka.
O, mogło być
<laughs> No. Pożywka, pożywka. Pożywka!
pożywka, poży, pożywny materiał.
Pożywne materiały. Masz magnezję, masz? No słuchajcie, fajnie, że chłopaki się zgodzili, bo będą realizowali jakby mój program treningowy. Szkoda, że Konrad nie ma tu na siłowni, ale ma na innej koła gimnastyczne, bo powinniśmy robić pompki na kołach. To by było zupełnie coś innego.
Znaczy są, patrz.
Powiem ci, nie!
Co? Nie, znaczy...
Powiem ci, że całe szczęście, że ich tu nie ma.
Nie, ale po...
Ale no, ale słuchaj, no to przecież nie możemy tego wykorzystać.
słuchajcie, ja na tym... Ja na tym być może zrobię, nie wiem jak wy.
No ja też, ale, ale
Czyli nawet bardziej ocenia się.
No, będzie beka przynajmniej, nie? Lipy na kółkach.
Lipy jest lipa, no.
I może być ciężar, bo to jest.
To jest strasznie, nie? Jakbyś pojechał.
Ja nie wiem, o czym mówicie, dobra.
No.
Eee,
I tu chcesz ciężar jeszcze przymierzać?
No.
ledwo pięć razy, ledwo pięć razy,
Mogę.
Nie chcę robić to chcę!
jeszcze ciężar. Kurwa. Marcin, ledwo pięć razy, jeszcze ciężar.
Dawaj.
Ja nie wiem, czy ja takie coś zrobię w ogóle, ty. Ja w życiu czegoś takiego nie robiłem.
Ustabilizuj się najpierw, Krzychu. To nie jest trudne, wbrew pozorom.
No i...
Nogi podciągnij sobie.
I starczy. Bardzo dobry ruch.
No dobra, ale co...
No.
Pokaż mi, będę
No to wiesz, to jest nowa rzecz, nie?
Tak bardziej całe ciało, nie?
No, tylko że ten, tylko żebyś głębiej schodził.
Znaczy, no, no...
O właśnie, raz, dwa, trzy.
O proszę! Prawdziwy dzik. Nie jakiś podrabianiec.
Ale mi uszukałem ręce.
No o to chodzi, no stabilizacja, teraz wszystkie mięśnie włączasz, żeby się utrzymać.
Jestem na dwóch ubezpieczeniach.
Raz, dawaj. Co ty się tak kręcisz po drodze? Trzy, dawaj.
Nogami sobie to.
Na, ba na baletach jest, na baletach.
No zaraz ja śpiewam, ja tańcuję, a co ty?
Kurwa, przy nim tak kalecy, ty. My przy nim tak kalecy.
A przestań, my lepiej od niego.
Słuchajcie, jest taki youtuber Oj Wojtek, nie wiem, czy kojarzycie. Ja nie wiem, czy to właśnie nie jest pro, to nie jest projekt Oj Wojtka ten trening, bo tutaj na razie to jakby nas Majki wkręcał trochę. Myślałem, że kulturystyczny trening to będzie właśnie na maszynach bardziej, na, na, no, no wiesz, na takich przyrządach klasycznych, a tutaj kurczę mamy, mamy zupełnie coś innego.
No ale co to? No to powiedz mi, że podciągania nie są klasyczne.
Są klasyczne, ale tutaj masz no, jakby rozwiniętą tą wersję w jakiś sposób. Używamy kół gimnastycznych, powinniśmy użyć kół gimnastycznych, używaliśmy, e, nie jak to nazwać, Terixa, Terixa.
No T R X-a. Tak. Teraz zrobimy taką inną wersję podciągania, czyli tak zwany headbanger, czyli tylko do czoła, dlatego że nie trzeba ciągnąć, że tak powiem, wyżej, bo się wtedy nie aktywuje aż tak najszerszy, przestaje pracować.
Patrz tu.
Więc ja się podciągam tylko i wyłącznie do czoła. To jest tak zwana ekonomia treningu, nie ma potrzeby ciągnąć wyżej, jeżeli chodzi o pracę najszerszego. Później to pracują bardziej ręce i tak dalej. Więc zrobimy coś takiego jak headbanger, czyli tylko podciąganie do czoła.
No, także kawał, kawał treningu.
Głową do czoła przecież.
Fajnie, fajnie coś nowego z takimi dzikami porobić.
No nie?
Pewnie będzie dużo śmiechu, bo na pewno nam to troszkę gorzej szło technicznie. Fajnie, że teraz będziemy co robić głową do czoła?
Headbanger.
Ha, headbanger, czy B. Hand?
Podciąg, pod...
A, hand.
No podciąganie do czoła.
Słuchaj, nie dość, że się dzisiaj porządnie zmęczy, to jeszcze się nowych słów nauczy.
A, to się nie uczy.
Głową do czoła będzie dzisiaj.
Dobra, idziemy. Widzę, że we Wrocławiu zamiast pompek już pushpressy robią.
Wymyślają, wiesz.
Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ja tak trochę robiłem nosem do, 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 do czoła. Dobra, gotowi?
No, lecimy?
Gotowi? Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. A później wisimy na czas, kto najdłużej. Deszcz pada.
Bardzo fajnie. Teraz podciąganie jest idealne.
Abyśmy poszli na kuraka.
Włącza mi się najszerszy, którego nie ma. Albo włącz, włącza wtedy.
Nie, teraz się, teraz utyłeś, utyty jesteś dobrze.
Tak. No przecież kurwa, no!
Nie, no dobrze wyglądasz, dobrze jest.
Ale gdzie no? Tak, jak to jest fet, kurwa.
Dobra, lecimy. Piąteczka ostatnia.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery i hop, pięć.
Hop.
Dobra. Słuchaj, jak na grubasów to chyba jest dobrze, co?
<laughs> No.
Ty będziesz miał największy hejt.
No oczywiście.
Nie przejmuj się.
Oczywiście, czekam, czekam.
Ja tam, Michał, się nie obraź, nie chciałem skracać z tego względu, że później mi tu przy zapasach może gdzieś problem wywoływać, troszeczkę to jest inna dyscyplina.
Słuchaj, nie wiem, jak sobie z tym poradzę, no.
A, ale zrobiłem te trzy ruchy twoje, to faktycznie najszerszy, mocno wyłączony. Ja wam powiem szczerze, że więcej uważam zrobiłem normalnych podciągnięć niż tych do głowy, bo zaraz najszerszy by zaczął siadać.
Ja też. Słuchajcie, teraz robimy szóstki. Ławka skośna, rampa sześć, czyli tyle serii po sześć, aż się nie zestramy. W serii łączonej z rozpiętkami. No co, no robimy progresywnie rampa sześć, czyli tyle serii po sześć, aż tych sześciu nie zrobimy. I robimy skos sztangą plus rozpiętki.
A co, dokładamy coś?
No.
Potem tak, dyszki.
Ściągnij łopatki. Nie, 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 nie z tej, zacznij sobie z tej pozycji. Dobra, i teraz nie idziesz, tutaj nie idziesz jakby w tym korytarzu, tylko idziesz do tyłu, do tyłu i kciuki w tą, w tą, w tą, w tą. Otwierasz, otwierasz i wracasz.
O!
I rób to do, do swoich możliwości. Kciuki w dół.
Staraj się jak najniżej.
O, widzisz, i wracasz.
Chodzić jak najniżej.
Musisz taką, po takim jakby pół łuku iść, wiesz? Trzy.
Otwieraj, tak oby na...
I do tyłu, no, hop. On, on robi tak, jak daje rozpiętki. I do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
O! Tak troszkę złożyć.
Ja to już powiem wam szczerze, że głodny jestem. Bo od rana nic, dentysta, prosto od dentysty. Także wiesz, a tu już która godzina jest, ty?
Raz.
O kurwa, sorry.
<laughs> Czekaj, zostaw, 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 zostaw.
<laughs> Zabrał mu po piątym PALECIOK.
Kurde, wariat, nie?
Myślałem, że to jest szóste już. Dawaj. To matematyka na
Nie, bo to pięć jest blisko sześciu, to się człowiek pomylić może, wiesz, bo to nie jest tak, że wiesz, jakbyś się pomylił pięć, a osiem, to myślał, że to z tą jest nie tak, ale...
No.
O, to szóstka spokojnie pójdzie. Dwa. Pójdzie, pójdzie. Trzy. Dawaj, cztery. Mocny wdech, jazda, znów. I ostatni. I everybody say środek.
No, elegancko.
O!
Tutaj robimy rampa sześć, czyli sześć, tyle serii po sześć, aż nie zrobimy sześciu.
Aż nie zrobimy sześć.
No, ja, ja robię dwie zrzutki, czyli na osiemdziesiąt i na sześćdziesiąt procent, czyli powiedzmy skończę na sto sześćdziesiąt kilo na przykład, nie?
sto sześćdziesiąt kilo będziesz robił wiosłowanie?
Na przykład. No i potem jest rzutka na sto dwadzieścia i dycha. Setka.
To jakim ty ciężarem wiosłujesz? Sorry, ci przerywam, ale mi to...
No myślę, że sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
E, ogólnie fajnie trening treningiem, ale ja już jestem myślą na łyżwach i zobaczycie mój prawdziwy kunszt. Te, te fiflafy, te jakieś tam, jakieś różne pozycje w lufcie, w powietrzu. Wszystkiego do, dzisiaj nie zobaczycie ode mnie, nie? Ale będzie wesoło.
Słuchaj, ty czekasz na, na łyżwy, ja czekam natomiast na kurczaka, bo po treningu lecimy tego słynnego kurczaka przy drodze i...
Uwierz mi, że nie czekam na łyżwy.
Mocno. Dwa. Pięć.
Tak, no piątek, no.
Dwie piątki, przepraszam. Myślałem, że na sto sześćdziesiąt, sto czterdzieści. Po dychu teraz? Sześć. Osiem.
Dawaj stówą jeszcze.
Wystarczy.
Dawaj stówą jeszcze. sześćdziesiąt na koniec. Zobaczcie, że sześćdziesiąt będzie na...
Dawaj. Czekaj, czekaj. Dobra.
Dobra.
Ładnie. Plecy opierdzielone.
Odnośnie tego wiosłowania od, od Big Mike'a, jak nie chciał wyciskać tych, tych, czy wiosłować tych stu kilo, to mi się podobała historia, jak po turnieju Gwiazdy na Gwiazdkę podszedł do nas Adrian Mierzejewski do stolika, powiedział, że nie pije, nie, że tylko piwo, a RADZIK mu padł, pijesz, pijesz, nie? A on nie, nie pije, pijesz, pijesz, no i pił przez godzinę. <laughs> Nie mógł wyjść. <laughs>
I koniec.
No, musiał się ulotnić, jak, jak Radzika nie było, nie, naprawdę.
Słuchajcie, zmordowaliśmy się trochę, dobre było tempo. Krzychu podpuścił na sam koniec, ale okej, dlatego mi się ciężko gada. Słuchajcie, spaliliśmy trochę kalorii, idziemy coś na ząb wrzucić. Proponują chłopaki kurczaka, tak?
Lokalnego kurczaka.
Lokalny kurak. Słuchajcie, taka nasza, taka nasza, można powiedzieć, taka nasza regionalna potrawa tutaj główna.
Droża. No, o.
Nie, to jest, wiesz, klasyka.
Inny poziom jedzenia to jest, słuchajcie.
Mhm.
Klasyka.
To jest najlepsza restauracja w tym mieście, moim zdaniem.
No oczywiście.
Mhm.
To jest klimacik, kurwa. To jest najlepszy smak kurczaka, nie?
No. Słuchajcie, tutaj jeszcze teraz flaszki brakuje.
Ja mam dziesięć minut, nie, pięć minut od chaty. Gościa z Kuby, który robi takie kuraki. Jest napisane polski kurczak po kubańsku, nie? Na budzie. I on robi to samo, tylko nadziewa go takimi ichniejszymi warzywami. I on jest takim sosem w środku, nie? I petarda tak samo.
O!
Siadła! Siadła!
Że teraz bym się położył, poleżał, a nie kurczę na łyżwy jechał. Nie wiem jak wy, ale ja do kanapowa. On jest dobrze przyprawiony, powiem ci, on nie jest taki, wiesz, tak, jest taki trochę, ta skórka jest taka dobrze dopieczona, ostra, bo niekiedy jak kupisz tą, tego kurczaka z rożna, to ta skóra jeszcze ma te, te po, po tych włosach, nie?
To jest długo robiony jest. Tak, tak.
Nie, on jest tutaj soczysty, idealnie
A to jest
No.
wypieczony, to jest...
twarda, twarda skórka, najważniejsze.
Tak. A teraz ekipa K F D jedzie połamać nogi. <laughs>
<laughs> Dosłownie! Zobaczymy, kto pierwszy skręci kostkę.
A żebym nie, żebym nie wykrakał. No dobrze, no. Łyżew, łyżew nie miałem. Kurde. Strong ekipa, no ale poza tym to za trzydzieści lat.
Czuję się niepewnie, bo jeździłem tak naprawdę raz w życiu na łyżwach, to było na kanale Strong Ekipa, wtedy, że tak powiem,
Nie, to...
no nie nauczyłem się, nie nabyłem tego doświadczenia tyle, ile powinienem, więc podejrzewam, że tutaj z Paleciokiem będę się przewracał za zmianę, bo podobno też pierwszy raz jest, także zobaczymy.
Ojej, na chwilę to mnie kostki bolą. Tam z tyłu.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep In heavenly peace.
Słuchajcie, prawda jest taka, że godzina czasu i człowiek sobie przypomniał, co robił trzydzieści lat temu.
Albo nawet nauczył, bo jeśli bo mi też zaczęło.
Tego się, tego się nie zapomina. Ale no to fakt, trzydzieści lat temu się ostatni raz porządnie pojeździło.
Wspaniały pomysł z tymi łyżwami dzisiaj, ale jedna rzecz mnie tylko niepokoi, ja boję się, że te dzieciaki co jeżdżą, żeby na któreś nie wpaść. Dlatego zanim ruszam zawsze od bandy, szeroko oczy, czy tam żaden, żaden nie nadjeżdża, bo co prawda już jakoś poruszam się do przodu, to jeszcze nie opanowałem tylko hamowania.
Może nie było z mojej strony zbyt dużego wirtuozerstwa, no ale wiadomo, nigdy tego nie robiłem, a szkoda też zdrowia. Ale mam nadzieję, że podobali. Inni nadgonili troszkę tych łyżw. Nie wiem, czy spektakularne enty się, które zrobiliśmy w trzech, się nagrały, ale jak się nagrały, to troszkę śmiechu było. Fajnie się ogląda, jak te małe jeżdżą dzieci, naprawdę szacun. Czy tak bym chciał? No nigdy, nigdy nie byłem zwolennikiem hokeja. Mnie już nogi bolą, mnie już nogi bolą, nie?
Byś nas pozabijał.
Mnie już stopy bolą.
Słuchajcie, z, z, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy wam serdecznie świąt wspaniałych, świąt spędzonych, spędzonych w gronie rodziny i wszystkiego najlepszego, czego tylko sobie
Żeby nikogo nie
I dużo zdrówka
możecie życzyć.
zabrakło przy wigilijnym stole, żeby każdy był najedzony i tak jest.
oczywiście. Tak jest. W rodzinnej atmosferze przede wszystkim.
I szczęśliwego nowego
Nowego
Nowego roku.
roku.
roku!
Trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego, dużo uśmiechu na twarzy.
Jedziesz?